Pamiętajcie, żeby zostawić lajka i suba. Kto nie ma suba, to nie kocha mamy i kto nie daje lajka, to nie kocha taty.
Czy się dogadałem z GameItem? Nie dogadałem się z GameItem, ale niedługo dostaną fakturę, żeby mnie opłacić za to, że widnieje na ich stronie.
Dobra, ja ogólnie idę zobaczyć gamę.
Ja dostałem informację, że fakturę mają dostać. No nic.
Aha, nadal tu jesteśmy. No dobra, no to muszę to powiedzieć. Szkoda, że kurwa Isamu współpracuje ze złodziejami wizerunku. Ogólnie ten pożar catering to jest takie same gówno, kurwa, jak ten...
Czekaj, bo mam donate'a drugiego. No, mów, sorry, że przerwałem, ale dostałem dużego donate'a.
A. No nic, szkoda, że Isamu współpracuje ze złodziejami. Kasia i Remek to samo. Więc no, możecie już ich tylko pytać, dlaczego ze złodziejami współpracują. Jedzenie nie wiem jak jest, bo kurwa nie będę go jadł. Ale no tyle no. Złodzieje pierdoleni.
Znaczy wiesz, jeszcze gdyby to poszło przez jakieś, powiedzmy, niedopatrzenie z ich strony, to okej, ale ja z nimi rozmawiałem, prosiłem ich o usunięcie mnie z tej strony.
Nie no, daj spokój.
Minął tydzień od tego, jak wysłałem komunikat, dostałem odpowiedź zwrotną pod tytułem okej, usuniemy, a nadal tam widnieje, więc jest to zwykła niechęć.
Ebek przesyła 9 zł i 75 groszy. Witaj wuja, widziałeś może ciuchy czapki z Adidas w kolaboracji z Gucci, może sobie jedną z nich kupić, pozdrawiam.
Ktoś sobie wyciera mordę cudzym wizerunkiem. Ja również nie wiem, jakiej jakości jest to jedzenie, więc stricte jedzenia obrażał nie będę. Natomiast słyszałem od wielu osób, że mają problemy z dostarczeniem żywności i na przykład zdarza się tak, że torby są porozrywane i de facto tego się konsumować nie da.
Nie no, daj spokój.
I potem jakiś widz kupuje to, patrzy, że jestem tam ambasadorem i sobie myśli, dobra, to ten Rafał w sumie zareklamuje nawet gówno w papierku. I to wpływa negatywnie na wizerunek. Może nie mam wizerunku jako człowiek, który, nie wiem, nie jest wulgarny, nie wyzywa i tak dalej, ale na pewno nie mam wizerunku osoby, która reklamuje co popadnie. I nie chciał taki wizerunek mieć. Wystaw im fakturę też, Sergiusz, bo wiesz, złodziejstwo złodziejstwem, ale ich najbardziej zaboli strata finansowa w tym wypadku. Niech zapłacą za coś, co zrobili i tyle. Możemy się umówić w ten sposób, że jak faktury dostaniemy od nich, to wydamy te pieniądze na cele charytatywne i tyle. Ja tych pieniędzy bym nie chciał dla siebie wziąć, bo się kurwa nimi brzydzę.
O czym ty ogólnie mówisz, kurwa? Kto ci tą fakturę opłaci?
Mają to płacić, mam wyjebane, albo będę ich jebał, że są złodziejami.
Aha. No super, zajebisty pomysł. Wiesz, co się zwiąże, kurwa, z wystawieniem faktury?
No ale mają obowiązek zapłacić fakturę w momencie, w którym skorzystali z usługi.
Na podstawie czego?
A dobra, a w momencie, w którym zabezpieczasz notarialnie to, że widniałeś na takiej stronie bez swojej zgody, to nie jesteś w stanie wyegzekwować pieniędzy?
No nie wystawiając im fakturę.
Ciekawe, czy inni, którzy tam są, wiedzą, że znajdują się na stronie. Bo...
Ja ogólnie szkoda, że catering Isamu to jest kurwa złodziejska firma. Bo to jest ogólnie ta sama firma. Ja stamtąd spierdoliłem, bo jakość kurwa tego jedzenia była nieakceptowalna. Do dzisiaj się wstydzę kurwa, że miałem jakikolwiek kurwa pomysł, żeby w tym uczestniczyć. Ale no daj spokój kurwa.
Nie, tego nie możesz powiedzieć, bo nie wiedziałeś, że to będzie wyglądać. Zresztą wycofaliśmy się bardzo szybko z tego projektu, więc no. Znaczy ja nie byłem częścią projektu, ja byłem tylko ambasadorem przez 2 tygodnie.
Nadal czuję, że jest to najgorsza albo jedna z rzeczy, które zrobiłem w internecie. I tyle. Więc no.
O jakiej firmie mówimy? O GameIt.
Więc no, jebać tę firmę aż do spodu. I oczywiście nie polecam, kurwa, żadnego tworu Z tych, które są.
Jak ktoś nie wie, o co chodzi, to ja wam pokażę. Tutaj sobie wchodzicie na stronę GameAt, wchodzicie w zakładkę ambasadorzy i tutaj widnieją nasze twarze bez naszej zgody. Jestem ja, jest też Sergiusz. Ja pisałem do nich ostatnio w wiadomości prywatnej na Instagramie, obiecali, że mnie usuną i tego nie zrobili. Co jest ciekawe i zastanawiające, jak dzwonicie na ten numer, który jest podany na stronie internetowej, to jest numer, który jest nieaktywny. Nie jesteś w stanie się dodzwonić do cateringu, jest to śmieszne. Dla przykładu, jak to skonfrontujesz z konkurencją, z której ja korzystam z usług Nice to Fit You, nie płacą mi za to, po prostu uważam, że wykonują fajną robotę. Dzwonisz na infolinię, dostajesz rzeczową, kurwa, odpowiedź na każdą rzecz, która wszystkie niedogodności usuwają i jest naprawdę łatwo z nimi się dogadać i zawsze się dodzwonisz, bo parę razy dzwoniłem i no szczerze polecam, jestem zadowolony z tego, w jaki sposób zostałem obsłużony. A teraz sobie wyobraź sytuację, że zamawiasz jedzenie, coś jest niezgodne z twoimi oczekiwaniami, na przykład, nie wiem, dostajesz paczkę, która jest rozpakowana, czy przeterminowane jedzenie, dzwonisz
Drogie jest ten Nice to Fit You.
i spotykasz się, kurwa, z pipkaniem w telefonie i musisz maila pisać. Ja uważam, że infolinia w takich firmach to podstawa totalna.
Jakbyś miał samochód, to bym ci powiedział, gdzie masz codziennie jeść.
Nie jeździłem po jedzenie specjalnie, stary. Ale owszem, Nice to Fit You jest drogie, ale powiem ci, że kurczę, no jest to dobry jakościowo catering, wydaje mi się.
Jeździłbyś.
Znaczy, biorąc pod uwagę konkurencję, z jakiej korzystałem, między innymi na przykład Dieta Wikinga, to dla mnie jest przepaść, nie? Wiking jest dużo, dużo tańszy, ale też ma bardzo niską jakość, moim zdaniem, produktów. To jest moje zdanie, nie tutaj... Inaczej, ja byłem niezadowolony z usług Wikinga. Było wiele rzeczy, których nie byłem w stanie przejeść. W Nice to Fit You jest super. Masz też wybór jedzenia.
Jest taki, jest jakby, kurwa, nie wiem, co to będzie, bar mleczny w tym, we Wrocławiu, w sumie dwa punkty mają. Obiadomek się nazywa. No i tam normalnie, kurwa, jakieś gołąbki, pierogi, rosół pomidorowa, wiesz, takie jedzenie, tak jakby matka ci gotowała. W kurwę dobre i w chuj tanie, nie?
Znaczy ja ogólnie lubię takie miejsca, ja jestem zwolennikiem food trucków, po prostu przejadłem z
Poczekaj, bo pieniądze dostałem.
Dla widza UW.
ziemniaczkami.
Owo, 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 owo.
No nic, jebać Gameata.
Ta, i ten pożar catering, kurwa, ci sami złodzieje.
Gdzie rozumiem, że jest to ta sama kuchnia po prostu, tak?
No jest ten sam wspólnik.
Okej. No to tak, no to w takim razie jebać. Jeżeli ta sama osoba jest za to odpowiedzialna, ma jakieś tam udziały, to jebać. W sumie jedna osoba, która współpracowała z tym ziomkiem od Gameata, wiesz kto, nie będę tutaj wymieniał imienia i nazwiska.
To?
No z kim się spotkaliśmy raz w restauracji, którą lubisz. I był poruszany temat Gameata na chwilę.
Kurwa, nie pamiętam. Ale to, że go ten, ludzie ścigają i komornik?
Tak.
To nie pamiętam, kto to powiedział, ale pamiętam treść. Nie więcej. Napisz mi.
Aha. No.
Co powiem na temat gigabuły?
Jest w chuj dobra, tak szczerze. Mi mega smakuje to jedzenie.
No ja uważam, że jest to dobre. Nie uważam, że jest to giga zajebiste. Nie powiedziałem, że jest to najlepszy burger, jakiego w życiu jadłem, ale no poprzeczka jest wysoko zawieszona, nie oszukujmy się. Ale jest to dobry burger na pewno.
Ale z food trucka za 2 dychy, czy tam za 3?
Nie no, tak szczerze jadłem lepsze.
Okej. W tej cenie.
Wiesz, no szczerze, no tak, no szczerze tak.
A gdzie?
No na przykład w Lublinie taka budka jest, pamiętam nazwy, kurczę, ona jest na ulicy Balcera. Zajebiste tam burgery mają. Moim zdaniem to są jedne z lepszych burgerów, jakie w życiu jadłem. Mają taki jeden autorski sos, który jest totalnym sztosem.